Cześć, jestem Cydi, a to kolejny odcinek Beyond Good and Evil i teraz jedziemy do rzeźni. I zaczynamy na wielkiej drodze. Goni nas jakiś ogromny pająk. Pająk oddziału Alfa pruje w nas laserami. Musimy tego unikać i wszystkich bomb, i tego, że most się wali, i tego, że musimy tutaj jumpić i unikać ognia i robić wszystko, co robimy. Więc skaczemy i to zaraz się chyba skończy, bo nie jest to jakoś mega długie. Double H się tutaj podnieca. Jakie to my ogromne skoki nie robimy. Dla nas to oczywiście nie jest nic nadzwyczajnego, bo widzieliśmy już lepsze rzeczy, chociażby nawet w tej grze. Kolejny laser, który bez problemu omijamy. Kolejny rozwalony most, który... Wow, to było niezłe. To coś nieźle nas trafiło. I czemu dopalacz sam się użył? Nie wiem, ale zrobiliśmy to, co trzeba. Jesteśmy na miejscu z tym, że tutaj mamy kilka zdjęć do zrobienia, na przykład Anguilla Bifida.
Great, I can start a bat. Okay, your roll of film is finished.
I kolejna rolka zaliczona, już szósta, więc zostało nam tylko 16 zwierząt do sfotografowania w całej grze.
Good. I'll transfer a pearl to you, Jade. And I'll recharge your film.
Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić, bo chciałbym przejść tą grę na 100%, więc chciałbym to zrobić. Zobaczmy na mapie, czy nie pomijamy żadnych tutaj zwierząt. Nie, nie ma żadnych zwierząt, nie ma żadnych pereł. Robimy misję tak, jak to trzeba robić, więc podjeżdżamy pod tą maszynę. Ona zostawia nam bombę i jedziemy tutaj. Bomba robi boom i wybucha. I ta mina, która by normalnie miała nas zabić, wybucha i jest spoko. Więc kolejna mina. Bierzemy kolejną minę, zaprowadzamy ją do kolejnej miny. Tak, zaprowadzamy minę do miny. No w sumie to co nas goni, to co? Nie mina? Też taka mina wodna, która po prostu płynie za nami. To latające to taka mina latające. Nie wiem, jak to nazywać. Dla mnie to są po prostu miny. Chyba że nie wiem, jakaś rakieta czy... Ale to nie jest rakieta. No nie wiem. Okej, kolejne rozwalone i chyba jesteśmy na miejscu. Zobaczmy mapkę. Czy pokazuje nam coś ciekawego do zrobienia? Nie. Więc płyniemy sobie dalej. To chyba będziemy w stanie przeskoczyć albo rozwalić nawet normalnie naszymi strzałami. Chyba tamte wcześniejsze też mogliśmy, chociaż nie, tamtych nie mogliśmy, okej. Przypomniałem sobie i tutaj dokujemy. Już jesteśmy w naszej rzeźni. Mamy maszynkę, w której można by coś kupić. Kupmy sobie jednego K-Boxa i może jedno ulepszenie naszego statku. Chyba pierwszy raz takie coś posiadamy, aż nam się włączyła scenka poinformowująca nas o tym. No i co tu mamy zrobić? Mamy na pewno pudełka z hajsem.
Czy tam kryształami materii, nieważne. I mamy znów przeciwników. Czy wasze zdjęcia mam? Trzeba się upewnić, upewnić, upewnić. Ciężko będzie. Zabijmy może tych dwóch, a potem spróbujmy trzeciemu zrobić zdjęcie. O. Czemu go zabiłeś? Dobra, mamy tych przeciwników jeszcze dużo, zabijamy. Czemu was jest aż tyle tutaj? Chcę wam zrobić zdjęcie, chcę wam zrobić fotkę na Facebooka, a wy tu... Ej, Double H zaraz zginie.
Bad shape.
Chcesz trochę jedzenia, bo jak widzę, mimo że jesteś tym najlepszym żołnierzem z oddziałów, czy tam z grupy Iris, to no sorry,
Looks like that's the only way, but I have...
Here.
ale troszkę ci to wszystko nie wychodzi.
Thank you, Miss Jade.
Więc teraz musimy to po prostu odepchać. Pięknie. I wracamy się do naszego poduszkowca.
Ah, on to glory!
Wracamy się do naszego poduszkowca i będziemy wpływać do środka naszej rzeźni, w której to oto sekcja alfa handluje ludźmi. No w sumie nie do końca to robią, ale to odkryjemy zaraz. I jak tam mam wjechać w ogóle? Czy wskoczysz tam? Chyba po prostu jakoś tędy, tak, okej. Ładnie. I tutaj mamy jakieś laserki, jakieś pudełka, w jednym z nich był dopalacz. Rozwalamy sobie to wszystko, oczywiście, jakby inaczej i nas trafiło coś i co tu się dzieje? Jakie mordory? Okej, na miejscu. Teraz jeszcze jakieś tam było. Jakiś wiatrak, co nas pchał, rozwalamy sobie te beczki, jakby no rozwal je. Kamera w tej grze jest troszkę czasami niepomocna, ale cóż, no kiedyś kamery w grach tak oto działały. I tutaj mamy miny, które się same co chwilę respią, więc trzeba to robić w miarę szybko. Można je też przeskakiwać, co mi w sumie nie do końca wyszło. I o co tu chodzi? Czy mam wpłynąć tam, czy to, które nas wyrzuca do góry, coś tu ma znaczenie? Więc czy to, jak nas podrzuca do góry, to coś ciekawego tu widzimy? Chyba niezbyt, więc po prostu wybuchamy i lecimy dalej. Lecimy dalej i chyba już jesteśmy w rzeźni. Nie, nie, co tu się dzieje? Kamera tutaj się często buguje. Nie rób mi tego więcej.
No tamte daleko tą pierwszą rozwal, okej. Chociaż dobra, mogłem je przecież przeskoczyć po prostu. I jesteśmy na kolejnym miejscu. Od razu sprawdzamy sobie perły i zwierzęta. Skoro nie ma, to mogę to rozwalić? Nie, ale mogę za pomocą tego rozwalić jedną minę, którą w inny sposób byśmy nie rozwalili. Okej, ale pozostałe dwie ciągle żyją. Ciągle żyją i musimy je rozwalić. I tak, tutaj mamy kilka rozwidleń, więc polecimy na początku tędy i zaprowadzi nas to w różne miejsca. Nie wiem, wpłyniemy tu? Możemy to rozwalić? Nie? No to droga zła. Więc tutaj w tej rzeźni można się często zgubić na różne naprawdę sposoby. Tutaj mamy kolejną beczkę, za pomocą której rozwalimy kolejną minę. Czy co tokolwiek jest? W sumie mogę też te miny popychać zamiast w nie strzelać, ale nie wiem, fajniej jest po prostu w nie strzelać. No to co, lecimy do rzeźni i już tutaj chyba zacznie się faktyczna misja, a nie jeżdżenie, pływanie poduszkowcem. Okej, tutaj już możemy sobie nie, jak to się mówiło? Nie wiem, ale mam wasze zdjęcie, serio? Zaparkować? Nie wiem. Powiedzmy, że zaparkować, tak? Zaparkowaliśmy sobie tutaj i co dalej? Nie potrafisz tam wskoczyć? Aha, okej, tędy przejdziesz? Nie? Lol. Przecież nic innego tu nie widzę. Nie wiem, poprzednim razem jak grałem, to kojarzy mi się, że właśnie tak to się robiło. Mam twoją fotkę? Nie. Trilobites saltans.
Okay.
No spoczko. Pierwsze zdjęcie z nowej kolekcji zwierzątek i tam, okej, dobra. Trzeba tam po prostu strzelić stąd. No, prosta rzecz. Tylko że musimy to zrobić w pewnym sensie na czas, więc chyba strzelamy, wsiadamy, jedziemy. Okej, to było proste.
Trapped.
Tak, i tutaj znowu nasza pani gubernator powie, że... Znaczy powiedziałaby, gdybyśmy tam podeszli, że dopóki nie zrobisz misji, nie wyjdziesz stąd. Takie troszkę nieładnie z jej strony, no ale spoko, spoko, nie ma problemu w sumie. No i teraz taka mini zagadka, która troszkę zbyt długo trwała na moim oku, gdy poprzednim razem w to grałem, ale teraz gdy wiem, co zrobić i to tak idealnie wiem, co zrobić, to myślę, że pójdzie to w miarę szybko.
Too tight for me. I'll cover your rear, Miss Jade.
Więc wskakujemy tutaj. Ktoś nam wysłał wiadomość, zapewne pani gubernator kochana.
Shawnee, I've located the probable positions.
A nie, Iris. Dobra, dobra, on tam nam mówi, co mamy sfotografować i tak dalej. I tutaj mamy taką złą, dziwną maszynkę, która jest trudnym przeciwnikiem, bo musimy w nią trafić aż 4 razy, żeby ją ostatecznie rozwalić. Czyli całkiem sporo. Ale już po niej. Czy jest tu coś ciekawego do kupienia? Kupmy sobie Starkosy, bo Double H jest taki podobno dobry, a ciągle ginie.
Account identification, okay. A Starkos restores one heart of your energy.
To znaczy w sumie nie ginie,
A box of K-Bups completely restores your energy.
ale trzeba mu dawać te rzeczy, bo to jest przydatne. Szczególnie, że hajsu w grze nie mamy zbytnio na co wydawać.
A box of K-Bups completely restores your energy.
To znaczy na te perły, ale a nie wydamy, nie wiem, jeszcze z 12 tysięcy ogólnie, a jeszcze myślę, że nawet w tym miejscu zdobędziemy tego hajsu troszkę więcej niż te 12 tysięcy, więc teraz. Gdzie by tu iść? Na pewno zbijemy sobie to. Na pewno pójdziemy sobie tutaj i zasejwujemy grę, bo musiałem przechodzić ponad godzinę tego, co nagrałem w tej fabryce i cały poprzedni odcinek. Nie, gro, zacięłaś mi się. Fuck. Fuck. Gra mi się zacięła, serio. Okej, jestem tu z powrotem i czy głupia maszyno zagłady... Dasz mi teraz spokojnie zapisać grę? Okej, zapisujemy. Mogę się ruszać? Mogę. Ja ogólnie może pokażę wam, co jest na tych wszystkich płytkach, to znaczy na trzech, których nie widzieliśmy. Tak naprawdę to jest pokaz tych gazet, no tego co Iris pokazuje, więc po prostu to wszystko, co widzieliśmy, jest pokazane jeszcze raz.
Iris Spy the so-called.
I czy mogę tam wejść? Chyba niezbyt, chyba nie będzie tam nic ciekawego, poza tym, że coś nas trafiło. Chociaż mamy wejście do kolejki. Aha, mamy mapę i chyba poza mapą nic tu ciekawego nie będzie. No ale mapa się nam przyda, bo to jest mapa całego tego obszaru, całej tej fabryki. To mogę na pewno przesuwać, więc cóż, ciekawe czy utoruje nam to gdzieś.
I'll never be able to do it by myself.
Serio? Potrzebujesz Double Age'a tutaj? No szczura zdjęcie mamy, więc no cóż, spadamy stąd. Jakoś Double Age'a będziemy musieli tu przyprowadzić, co nie będzie zbyt trudne, więc poczekajmy, aż te lasery przeminą. Wow, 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 udało się. Tu nic, o, Starkos zespałnił się, więc sobie go kupimy.
Account identification, okay.
I damy od razu zaraz dla Double Age'a wszystkie te Starkosy.
A Starkos restores one heart of your energy.
Ja będę używał tylko tych K-Bobsów, bo Starkosy są nieopłacalne, ale jako iż Double Age ma tylko dwa serduszka, to To. Może zrobię to tak jak trzeba, więc poczekajmy aż to i nakierowujemy. Tutaj strzelamy i mam nadzieję, że to trafi. Okej, trafiło. I teraz taka trochę czasówka. Musimy szybko wbiec do poduszkowca i przepłynąć dalej. No i tyle. I czy możemy tu coś zrobić? Chyba możemy tu otworzyć sobie wejście na przyszłość. Okej. To nam się przyda, bo potem tędy sobie stąd wyjdziemy. I tu jest już wejście do fabryki, ale póki co tego nie zrobimy, bo nie zrobiliśmy jeszcze jednej rzeczy wcześniej. A mianowicie tutaj możemy sobie zadokować. Okej, i teraz możemy sobie wejść tędy i na górę. Na górę razem z Double H-em, podwójnym H. I teraz po prostu z nim zrobimy to, co zrobić tu mieliśmy. Czyli on tam nam coś przesunie i zrobimy to, co trzeba. Więc Double H, pomóż mi.
The 1, 2, 3, push! Basic exercises, page 2.
Tak, poradnik pchania beczki, skrzynki, czegokolwiek. Jeszcze dalej. No nie wskakuj tam!
I'll never be able to do it by myself.
Idiota. Już wam mówiłem wiele razy, że to jest idiota, ale naprawdę nie wiem, jak udało mu się zdobyć miano najlepszego.
It's blocked, Miss Jade.
W sumie chyba jest jedynym żołnierzem, no. Jak nazwać osobę, która w tym Iris działa? Działaczem? Nie. No nie wiem.
There's a passage up there.
No nie wiem, jak to określić, no ale jest jedynym w Iris, który coś tam robi. I czy mogę to jakoś przeskoczyć? Cokolwiek? Co ja mam tu zrobić?